Polscy artyści w Holandii. Polskim artystom w Holandii należy się miejsce na podium. Są to ludzie wykształceni w Polsce oraz Holandii i tworzą sztukę na bardzo wysokim poziomie. Niestety są relatywnie nieznani holenderskiej publiczności. Chcielibyśmy im w tym pomóc. Tak więc powstało to promocyjne wideo w obu językach z ośmiu dowolnie wybranymi artystami z antologii, którą wydaliśmy w języku holenderskim. Prezentacja ta powstała z inicjatywy Polsko-Niderlandzkiego Stowarzyszenia Kulturalnego. Prezentacja jest częścią projektu Promocja polskiej kultury i polskich artystów z okazji czterdziestolecia Polsko-Niderlandzkiego Stowarzyszenia Kulturalnego. Projekt zrealizowany przy pomocy Ambasady Polskiej w Hadze i sfinansowany przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, opublikowany w dwa tysiące dwudziestym roku. Aleksandra Gaca. Aleksandra Gaca pochodzi z Łodzi, mieszka i pracuje w Delft. Należy do europejskiej awangardy projektantów tekstyliów i była wielokrotnie nagradzana za innowacyjne kreacje. Aleksandra jest pionierem w dziedzinie trójwymiarowych wyrobów włókienniczych. W swoich kreacjach stosuje przestrzenne formy struktury, rytmu i powtarzania. W swojej pracy łączy techniki tradycyjnego rzemiosła z innowacyjną technologią własnych powiązań i trwałych włókien. Powoduje to powstanie estetycznych, trójwymiarowych tkanin na pograniczu sztuki, projektanctwa i architektonicznych form. Jej kreacje charakteryzują się dużą funkcjonalnością w zakresie akustyki i izolacji termicznej. Jej prace znajdują się w kolekcjach wielu muzeów, takich jak Smithsonian Design Museum w Nowym Jorku, Textil Museum w Tilburgu czy Museum de Lakenhal w Lejdzie. W dwa tysiące osiemnastym roku była nominowana do wyboru Polaka Roku w Holandii. Aleksandra zdobyła trzykrotnie The Dutch Design Award. Maria Diduch. Maria Diduch pochodzi z Łodzi. Tam ukończyła z cum laude studia w Akademii Sztuk Pięknych. Jest członkiem Międzynarodowego Stowarzyszenia Wytwórców i Artystów Papieru Czerpanego. Jej kreacje znalazły miejsce w Muzeum Papiernictwa w Dusznikach-Zdroju wśród największych światowych artystów tej sztuki. Maria Diduch wystawiała swoje prace ponad dwieście razy w Europie i wielu innych krajach. W dwa tysiące drugim roku otrzymała w Belgii z rąk królowej Fabioli nagrodę Grand Prix. Maria eksperymentuje z nowymi materiałami i różnymi rodzajami włókien, z czego powstają unikatowe, trójwymiarowe kompozycje.
Tak monumentalne instalacje, składające się z różnych elementów, umieszczone są w wolnej przestrzeni, co stwarza artystyczne współgranie ze światłem. W uznaniu za jej artystyczne osiągnięcia i promocję polskiej kultury w Holandii, Maria Diduch została wybrana Polką roku dwa tysiące dwunastego. Iśka Jarnicka. Iśka van Kempen-Jarnicka pochodzi z okolic Zawiercia. Studiowała filozofię na Uniwersytecie Jagiellońskim, następnie malarstwo i sztuki tekstylne w Akademii Sztuki w Krakowie. Maria Jarnicka, potocznie Iśka, mieszka i pracuje w Rijswijk. Iśka eksperymentowała z różnymi formami artystycznymi w poszukiwaniu własnego stylu, od barwnych obrazów olejnych do biało-czarnych, bardzo realistycznych rysunków. Po zmierzchu, gdy słabe światło uniemożliwiało jej malowanie, zamieniała ołówek na wrzeciono i igłę. Haftowanie i przędzenie wymagało koncentracji i cierpliwości. Powstawały trójwymiarowe obrazy gobeliny i z biegiem czasu Maria przekształciła te czynności w sztukę, którą najchętniej uprawia. Jej kreacje wiszą w muzeach, ale Maria nie zamierza sprzedawać swoich prac. To są jednorazowe, niepowtarzalne rzeczy, bardzo mi drogie, mówi.
Wzniosły, smukły i młody, o nie lada urody. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć. Niech się spuści godzinę, to mi tęskno aż ginę. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć. Ledwie mrugnie oczyma, radość całą mnie ima. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć. Każde słówko, co powie, lgnie mi w sercu i w głowie. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć. Śliczny chłopiec, czego chcieć? Czarny wąsik, biała płeć.
Jan Sikora. Jan Sikora pochodzi z Bydgoszczy. Studiował grafikę ilustracyjną w Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Mieszka i pracuje w Capelle aan de IJssel. Artysta, malarz i rzeźbiarz wystawiał swoje dzieła w Polsce, Szwecji, Francji i Hiszpanii. Jego prace znajdują się w prywatnych kolekcjach i muzeach w wielu krajach. Z jego obrazów przemawia samotność i tajemniczość. Na próżno szukać tam ludzi. Jeśli się kogoś znajdzie, jest to przeważnie symbol tragicznego końca lub mistycznego początku. Jednak jego obrazy nie są w założeniu pesymistyczne. Traktują świat jak medal i ukazują obie jego strony. Wrodzona wada słuchu przeszkadzała mu w kontaktach ze światem. Jan z biegiem czasu zamknął się w sobie, kontemplował sens ludzkiego życia i miejsce naszego świata we wszechświecie. Surrealistyczne obrazy tchną lękiem przed ogólnoświatową katastrofą. Jan Sikora był za swoją twórczość wielokrotnie nagradzany. Krystyna Teming. Krystyna Teming-Grzybowska pochodzi z Grudziądza. Z wykształcenia architekt, wykonywała ten zawód w Polsce i także w Zutphen, gdzie mieszka i pracuje. Krystyna miała późne powołanie. Jej wiedza i doświadczenie w rysunkach technicznych przydają się bardzo w malarstwie, które niedawno zaczęła uprawiać. Martwa natura na jej obrazach charakteryzuje się fenomenalną paletą kolorów, przede wszystkim niezrównaną precyzją, kompozycją i troską o szczegóły. Wyczucie perspektywy i trójwymiarowości są bezprzykładne. Kwiaty, owoce, serwisy malowane z fotograficzną dokładnością przypominają styl starych mistrzów. Światło i kontrast odgrywają w jej obrazach ważną rolę. Stonowane, zgrane kompozycje, z których emanują spokój i ład. Michalina Małolepsza. Michalina Małolepsza pochodzi z Częstochowy. Studiowała ilustrację i techniki graficzne w Willem de Kooning Academy w Rotterdamie. Mieszka i pracuje w Schiedamie. Jej pasja to linoryty.
Wykonanie linorytu to trudna i żmudna praca, czasami nawet frustrująca, ale zawsze fascynująca. Wyciętych linii nie da się już wymazać, ale po kilku próbach pojawia się obraz. Potem trzeba go jeszcze wydrukować. Nigdy nie wiadomo, jaki będzie końcowy efekt. Wydruk linorytu w kolorze zajmuje dużo czasu. Michalina stara się graficznie uwidocznić interesujące ją, szczególnie socjologiczne kwestie. Uwielbia portrety. One dają pole do popisu własnej fantazji. Portret to nie tylko fizyczne podobieństwo, lecz także wyraz stanu psychicznego. Jej linoryty to socjologiczne portrety.
Ordinary people wouldn't understand. There is constant music playing in my head. I like to hug the trees in the park. Conversation that I'm having with my cat. Inspiration that I get from a B flat. Is it all flaky? Is it all weird? Odds are that it's slightly odd. Mournful river runs its waters, hiding deep its icy current. Maple hangs down strangely fallen. In her empty arms the wind is howling. High cold mountains cover snow, primrose blooming down below, where the water springs with cheer, lonely willows shedding tears.